Dzień dobry serdecznie. Tak, zgadza się, dzisiaj będę sobie trochę nadrabiał zaległości, jeżeli chodzi o bekę z Realu, bo ostatnio mieli jakiś taki lepszy okres, coś tam powygrywali z Sevillą, <laughs> więc teraz przyszedł czas na Puchar Króla i skupimy się na słowach Zidana. To nie wstyd odpaść z trzecioligowcem. Ale najpierw, żeby coś dla każdego było, coś super. Jak co roku jest mega wyprzedaż książek sportowych i nie tylko, S Q N, Labotiga, link macie w opisie. Te trzy książki na przykład pięć złotych. Książek za pięć złotych jest więcej, są też książki w cenie od piętnastu do dwudziestu złotych, na przykład Stoiczkow, Janczyk, Totti i Mila, to z mojej biblioteczki i nowa pozycja. Umowa stoi, ponoć bardzo fajna książka opisuję, opisująca tajemnice kontraktów i tak dalej. Lubimy rozmawiać o pieniążkach. Jak co roku to świetny sposób, by zapełnić sobie biblioteczkę. Możecie kupić jeszcze książkę Hajty, jak nie czytaliście, albo coś dla waszych dzieciaków. E, o Cristiano Ronaldo są też wersje z plakatami. Duże kubki, małe kubki, podstawki, kubki tego typu, mój ulubiony ostatnio. Zakładki różnego rodzaju do książek i sami zobaczcie. Link macie w opisie, tylko jest jedna rzecz, taka jak co roku, bardzo ważna. Pamiętajcie o tym, że to jest, są tylko ceny do momentu wyczerpania zapasów. Jak widzicie, tych książek jest naprawdę mnóstwo. Jestem przekonany, że jak co roku tysiące z Was kupują tutaj i uzupełniają swoje biblioteczki. Tak i w tym roku będzie. Tylko pamiętajcie, warto się spieszyć. Im szybciej wejdziecie w ten link i kupicie dla siebie łup w niskiej cenie, tym lepiej dla Was. Przejdźmy jednak do jeszcze przyjemniejszej rzeczy, przynajmniej no, dla mnie humorek wczoraj zaskakująco poprawił Real Madryt, który mierzył się na wyjeździe z drużyną, uwaga, nazwa Alcoyano się nazywa. C D Alcoyano, trzeci poziom rozgrywkowy w Hiszpanii. No i Real pojechał sobie na spacerek. I Real do przerwy prowadził, po niezbyt fantastycznej przerwie prowadził, ale no tak się stało, że w drugiej połowie w osiemdziesiątej minucie gospodarze wyrównali i pomimo tego, że później zgarnęli czerwoną kartkę i Real grał w przewadze, to właśnie zawodnicy Alcoyano zdobyli bramkę w sto piętnastej minucie na dwa do jednego, wyeliminowali Real Madryt. I abstrahując od tego, jak sobie na przykład oglądacie bramkę, tak, czyli możecie sobie wejść na port-, portal Footroll, aplikacja Footroll też yy, darmowa na Androida i iOS-a i zobaczycie sobie na przykład bramkę, jaką zdobywa, zdobywają gospodarze. Możecie się zastanawiać, o co chodzi.
Co, co to się stanęło?
Czemu na przykład Lucas Vazquez pozwolił zawodnikowi wbiec w pole karne. Tam możecie dużo popatrzeć, jeżeli chodzi o krycie. Co jeszcze możecie zrobić? Jeżeli jesteście kibicami Realu, to nie musicie, bo już to wszystko wiecie. Jak nie jesteście, wejdźcie na przykład na real madryt kropka p l, poczytajcie komentarze. Co ludzie sądzą o Zidanie, o postawie drużyny wczoraj i tak dalej, bo to też może wam coś powiedzieć. I kiedy już macie obraz całej sytuacji, No, to nawet nie trzeba specjalnie być geniuszem, żeby stwierdzić, no, <laughs> że jeżeli ekipa odpada z trzecioligowcem, no to humorki nie są najlepsze, ale wtem przystępujesz do czytania wywiadu z konferencji Zidana po meczu. Abstrahując od tego, że oczywiście żaden piłkarz nie udzielił jakiegokolwiek wywiadu, wiadomo, po wygranej Lidze Mistrzów każdy by chciał, ale no wiadomo, zdarza się, że tutaj nie mieli chęci. Dobra, w każdym razie Zidane powiedział, uwaga, że to nie wstyd. Że w zasadzie to nie jest kwestia wstydu odpaść, że w zasadzie to piłkarze próbowali, że piłkarze się starali, że piłkarze próbowali, że w ogóle, w ogóle no ten bramkarz, on miał dwie, trzy super parady. Trochę ja też myślę, że bramkarz powinien się wstydzić, że przyjeżdża wielki Real, a on nagle ma te parady, tak? Chociaż piłkarze dają z siebie wszystko. No, nie fair, uważam bardzo nie fair postawa i dlatego to nie jest dla Realu. I to, że ogólnie nie potrafił Real strzelić drugiej bramki, padło tutaj znane już stwierdzenie, prawda, e, piłkarska, piłka nie chciała wpadać. No nie chciał wpaść drugi gol Zidane, to jasno powiedział i to nie jest wstyd, bo podkreślił, że piłkarze dali z siebie wszystko i próbowali. Powiem tak, Podbeskidzie według Transfermarktu ma pięć i dwie dziesiąte miliona wartość rynkową ustaloną. Ostatnia drużyna obecnie w Ekstraklasie. Alcoyano ma połowę tej kwoty. To jest dwa i sześć miliona euro. dwa i sześć miliona euro to jest kwota, jaką w ciągu tygodnia zarabia kilku zawodników Realu Madryt. dwa i sześć dziesiątych miliona to kwota porównywalna do wartości rynkowej Dudelange, Dudelange czy Dundalk irlandzki. Daję wam te liczby, żebyście mieli obraz tego, kto mierzył się z kim. Jeśli nie jest wstydem odpaść w takich okolicznościach, jeszcze grając z przewagą, podkreślmy, z Alcoyano, to jedyne, co mi przychodzi na myśl, co może być wstydem, to chyba udzielać takich wypowiedzi, jakich udziela Zidane na konferencjach. Bo ja rozumiem chęć obrony piłkarzy, chęć brania na siebie, ja rozumiem próbę zrzucania presji, ale po takim meczu wyjść i powiedzieć, że to nie jest wstyd, że on takich słów by nie użył, to jest pieprzona kompromitacja. To to jest o wiele więcej, uważam, niż wstyd. Nawet Marca zgadza się, dając na okładce napis „Nikt nie ucieknie przed wstydem”. Uwaga, as, tytuł wstyd. Jak to wszystko pięknie współgra ze słowami, że w zasadzie to Zidane nie nazwałby tego wstydem. Zidane, który też, bardzo ciekawa tutaj informacja wyszła, w przerwie dogrywki, w dogrywce, przed dogrywką, w przerwie praktycznie nie rozmawiał z piłkarzami, nie dawał im instrukcji, rozumiecie, są te momenty, że przychodzą piłkarze, trener tam o, ciśnie, gadkę. Nic. Po prostu z, z Marcelo zamienił kilka słów i tyle. Do tego taki no, dziwny półuśmieszek Zidana. Myślę, że to kadr bardzo niekorzystny, bo nie chcę mi się wierzyć, że on się śmiał. No ale taka jest, wygląda sytuacja, że pada bramka na dwa do jednego dla Alcoyano i Zidane się odwraca do ławki i ma ten swój szatański uśmieszek. No, Zidane miał już słaby okres w tym sezonie. Przetrwał go chociażby właśnie tymi zwycięstwami już wspomnianymi, tym okresie, gdzie wszyscy łapali się za głowy, Boże, wszystko przegramy, on to wszystko wygrał, zresztą zgodnie z moimi przewidywaniami. I teraz znowu wszystko przegrywa i znowu jest zwalniany, ale powiem wam, im dłużej się zastanawiam i na przykład widzę takiego Odegaarda, który ma ochotę już odejść z Realu, bo nie dostaje szans, to rzeczywiście coraz mniej tego Francuza kumam. A jeżeli ja go coraz mniej kumam, to wiecie, jak to się skończy? Jakimś cudem wygrają Ligę Mistrzów. Nie zdziwię się, naprawdę. Po prostu, po prostu się nie zdziwię. No i jesteśmy świeżo po zakończeniu konferencji Zbigniewa Bońka. Dwie rzeczy jeszcze sobie musimy w tym odcinku dodać. Po pierwsze, zacznijmy od Arka Milika, niezwiązany z konferencją, zaraz do Paulo Sousy przejdziemy. Arkadiusz Milik yy, najprawdopodobniej już dziewięćdziesiąt dziewięć procent trafi do Olympique Marsylia i widzę dużo głosów takiego w ogóle zastanawiania się. Ja wiem, że w internecie nigdy się nikomu nie dogodzi w stu procentach, bo jak się mówiło o tym, że ma trafić do Marsylii jakiś czas temu, to, był, to ludzie się pukali w głowę, Jezu, za pół roku ma przecież e, wolną kartę, będzie mógł wybrać, gdzie, gdzie chce iść, niech tam nie idzie. Druga część mówiła, niech idzie do Marsylii, musi się szykować na Euro. Idzie do tej Marsylii, znowu dźwięki się odzywają, że okej, dobrze będzie grał i odzywają się dźwięki, że głupio zrobił, jak już pół roku przetrzymał, mógł poczekać jeszcze, dostawałby dobre pieniądze gdzie indziej, może lepszy klub. To jest takie gadanie, jakbyście myśleli, że piłkarze są idiotami jakimiś totalnymi i nie potrafią zadbać o swój portfel. Prawda jest taka, że <clears throat> Milik był na wojnie z De Laurentiisem i De Laurentiis tę wojnę po prostu wygrał. Przetrzymał go przez pół roku na ławce, teraz dostanie do, za niego jakieś pieniądze. Milik odchodzi do klubu o potencjale podobnym, powiedzmy, do Napoli, nie ma w karierze żadnego kroku do przodu. Jeżeli chodzi o zarobki, no na pewno mógł liczyć na, od Juventusu na przykład na dużo większe pieniądze, tak się domyślam. Wydaje mi się, że prezes Napoli tę wojnę po prostu wygrał i Napolik miał do wyboru... <laughs> Napolik. I Milik miał do wyboru albo <laughs> się, przepraszam, albo siedzieć przez pół roku jeszcze na ławce i kto później mu da dobry kontrakt, kto gra, da dobry kontrakt zawodnikowi, który rok nie grał w piłkę. Obawiam się, że byłoby ciężko, więc stwierdził, że ta Marsylia jest dobrą opcją i też uważam, że jest niezłą opcją. Jeżeli on tam będzie wyborem numer jeden, zakwalifikują się do europejskich pucharów, będzie to, jeżeli będzie trzymał formę, odskocznia do lepszego klubu na pewno. Nie narzekałbym. Paulo Sousa. Po tym jak lała się woda przez pięćdziesiąt minut na konferencji prasowej Zbigniewa Bońka o tym, że Lewandowskiego dzwonił parę dni wcześniej i powiedział i informował go o tym, że zwalnia Brzęczka, po czym później stwierdził, że nie, to nie tak było, on do niego zadzwonił już po, jak dziennikarz mu to wytknął.
Okej, rozumiemy. Nieważne. To wszystko dla mnie jest nieistotne. Okoliczności zwolnienia Brzęczka. Też uważam, że lepiej było go zwolnić od razu w listopadzie, ale Boniek mówi, że potrzebował czasu. Nieważne. Dochodzimy do momentu, w którym uważam, że bardzo dobrze, że późno niż wcale lepiej podjąć taką decyzję, jaką Boniek podjął. Zwolnił Jerzego Brzęczka. I teraz była cała giełda nazwisk. Trafia na Paulo Sousę, który jak patrzymy na jego dokonania trenerskie, nie urywają. Był asystentem w reprezentacji Portugalii, to jest duży plus. Końcówka jego kariery trenerskiej jest słaba, słabe jest to, że nigdzie nie zagrzał długo miejsca. Ale powiem Wam tak, jeżeli analizujemy, jakie opcje były dostępne, to zdecydowana większość tych opcji, i zgodzimy się tu, zdecydowana większość tych opcji była na zasadzie i chyba każdy z nas by się zdziwił, gdyby to było nazwisko z, z prawdziwego topu. Ja bym się bardzo zdziwił. Więc spośród tej puli nazwisk uważam, że nie jest to wybór ani rewelacyjny, ani dramatyczny. I uważam, że jest to dobra zmiana. To, że zastępujemy trenera Brzęczka Paulo Sousą, który ma doświadczenie w pracy w klubach o wiele lepszych, zawodnikiem był klubów najlepszych, więc to też pozwoli zbudować pewien autorytet u piłkarzy. Uważam, że jest to zmiana dobra. Ma teraz trzy mecze już za chwilę reprezentacji, które jakoś pokażą drogę. Wymagania ma jasne, wyjście z grupy co najmniej na Euro i co najmniej baraż w grupie eliminacji do Mistrzostw Świata. I tego my oczekujemy jako kibice. Jeżeli tego nie spełni Papa, dobrze moim zdaniem skonstruowany kontrakt. Ja się cieszę, ja widzę, że jest teraz spore narzekanie, że mógł być ten, mógł tamten. Nigdy się nie dogodzi każdemu, co przed chwilą powiedziałem, ale uważam, że jest to zmiana na plus i, i tego się będę trzymał. Cieszę się jako kibic, że doszło do tej zmiany. Jakiś, nie mam ogromnych oczekiwań, ale wiem, że też dla Sousy to jest ogromna szansa, bo jeżeli on z tą Polską ukręci dobry wynik na Euro, pokaże, jak fajnie potrafił tę reprezentację ustawić też również w eliminacjach trudnych dość, no to myślę, że to dla niego, on wie o tym, jest szansa albo żeby zagrzać tutaj miejsce na dłużej, dostanie nowy kontrakt na fajne pieniądze, albo pójść gdzieś zarabiać dobre pieniądze w europejskiej piłce. To jest moje zdanie, ale podyskutujmy o tym w komentarzach, bo wiem, że na pewno będzie gorąca dyskusja. Zachęcam i do zobaczenia właśnie tam i w kolejnych odcinkach też.